Witam Was serdecznie. Dzisiaj czwarty podcast z cyklu, który był zapowiadany wcześniej. Konstytucja wartości, wibracja świadomości. Strategicznym celem w mojej pracy terapeutycznej jest wnikliwe budowanie indywidualnej konstytucji wartości, która w konsekwencji tworzy naturalne środowisko duchowe, a ono z czasem wraz z wyborami i uświadomieniami odsłania jakość zmian, potęgując naszą wibrację świadomości. Tym samym przenosimy się stopniowo w duchowe strefy wpływu, stajemy się świadkami transcendentalnej, osobistej i środowiskowej przemiany samych siebie. Na początek podkreślę, iż mówimy o wybranej przez nas samych palecie wartości, która stanowi fundament do budowania konstytucji wartości. Idea opiera się na wyobrażeniu sobie własnego życia w otoczeniu wartości, które wydają się nam najbardziej bliskie, na szczegółowym afirmowaniu okoliczności, w jakich potrafimy je ujrzeć, objęciu ich najgłębszymi odczuciami uszczęśliwiających obrazów, powiedziałbym, tych wydarzeń i bieżącemu dbaniu o poczucie sensu idei. Gdzie jest zatem problem? Dlaczego dzieje się inaczej? Czy ktoś nam przeszkadza? Poczucie krzywdy, los jakiś, karma, czy może ktoś celowo robi nam pod górkę? Niestety, istety, to nasze postawy określają jakość przyszłych okoliczności, również te nieświadome, a tymczasem to zgodny z harmonią sposób reagowania odpowiada za korektę. Jesteśmy jednocześnie nadajnikiem i odbiornikiem. To, co nas teraz spotyka, jest wynikiem naszego wcześniejszego reagowania. Nie zapominajmy, iż czas ma swój istotny udział w naszej ziemskiej gęstości i filtruje, dając nam odpowiednią jakość przekazu. Gdy jesteśmy w stanie patrzeć w sposób obiektywny, okaże się, że mamy go sporo, żeby właściwie zareagować.
W tym miejscu nadchodzi z pomocą doświadczenie i rodząca się z tego wiedza. Gdy wybieramy uczucie wyższe, stajemy w osi rezonowania względem tego uczucia z całym dotychczasowym dorobkiem. Dzieje się znacznie więcej w tym czasie, niż sobie potrafimy wyobrazić. Spróbuję wyizolować okoliczność i pokazać ogólny mechanizm działania. Załóżmy, że jest nam blisko do spokoju. Gdy zaczynamy wyobrażać sobie siebie życiowo w atmosferze tego uczucia wyższego, podświadomość dokonuje przeglądu i wyłapuje poziom spokoju, w jakim się znajdujemy. Kierując na niego uwagę, uruchamiamy grę. Jeśli wyobrazimy sobie okoliczność, w której doskonale czulibyśmy się spokojni, odczujemy satysfakcję z jakości tego, co nas czeka, jednocześnie ufając, byłoby to najbardziej pożądane, wpływamy na jakość doświadczenia. Podświadomość zorganizuje okoliczności towarzyszące, oczyszczające. Podczas tego procesu i w zależności jak zareagujemy na zbliżający się niepokój, najlepiej utrzymując uwagę na spokoju, wówczas staniemy się zdobywcami, powiększamy potencjał uczucia, o które zabiegamy. Tak, właśnie. Zabiegamy o nie. Nie wystarczy wybrać, nie wystarczy sobie wyobrazić, nie wystarczy afirmować. Po wyborze podświadomość porówna naszą jakość odczuwania spokoju z tym, co wibruje w przestrzeni jako potencjał i zacznie się oczyszczanie, zmiana. Od tego, czy zrozumiemy, że to jest wartość w mojej konstytucji, zależy chęć wyboru obrony tej wartości we mnie, obserwowania uczucia w pewnej określonej kondycji. Jak bronić owej konstytucji wartości, która jest jakością zbioru naszych wyborów w nas? Czym bronić? To jest kolejne pytanie i wyzwanie. Otóż za pomocą myślenia, mówienia i czynienia jedno, w spójności jakości linii, odczuwając wybrane uczucie wyższe, tak jak umiemy. Tym samym utrudnimy dostęp przeciwległym uczuciom niższym do naszego wnętrza. Uczucia niższe muszą się pojawiać.
Dają nam możliwość stawiania potencjału w czasie oczyszczania w relacji z tym, co się dzieje. I w każdej nierezonującej harmonią manifestacji. Przyciągamy zdarzenia i za każdym razem potwierdzamy, co jest tak naprawdę tym, co wybraliśmy, to lustro. W takim ujęciu praktyki pracy nad świadomością dopracujemy się wibracji, która przeistoczy nas, przetransformuje nasze słabe miejsca w siedzibę uczuć wyższych i rozbuduje je, rozsmakuje nas w jakości spokoju niewyobrażalnym na starcie. Uczucia wyższe, które są nam bliskie, staną się dla nas stabilnym następstwem, sposobem niezmąconego reagowania i światłem. Owoce przemiany zaskoczą nie tylko nas, ale i naszych bliskich. Miłość stanie się oczywista. Współczucie i serdeczne życzenia dla innych normą. Konflikty nie mają już w dawnym ujęciu do nas dostępu. Wyjeżdżamy z Matrixa nowym rydwanem. Taki pomysł w sumie wydaje się oczywistym, jak na niego patrzę z tej perspektywy doświadczenia. Ale zanim się przebudujemy, wzbogacimy i uświadomimy, musi minąć pewien czas skupienia na pracy nad tym. Owoce dla każdego są inaczej czytane, lecz w ostatecznym rozrachunku tworzą głębię duchowej jakości, czego Wam i sobie serdecznie życzę w czasie tej drogi. W kolejnej odsłonie naszych spotkań zaprezentuję również wątki dotyczące aktywności terapeutycznych. W podstawowym wymiarze dostępnych mi narzędzi będę przekazywał to, czego doświadczyłem w czasie relacji z klientami i w czasie rozmów. Spróbuję uporządkować scenę na tyle, na ile będzie to możliwe. Spojrzymy tam, gdzie się znajdujemy, w jakich problemach jesteśmy i jeśli okoliczności spędzają nam sen z powiek, spróbujemy zareagować, zrobić krok. Zainteresowanych webinarem zachęcam do przygotowania pytań i przesłania ich do mnie. Pierwsze spotkanie online dotyczyć będzie tematyki poruszanej w serii 4 ostatnich podcastów, które już poznaliście. Planuję, aby czas spotkania nie był ograniczony, ale przewiduję, że będzie to 4, może nawet 6 godzin, w zależności od potrzeb.
Jeszcze raz zachęcam Was do zadawania pytań i zapraszam do kontaktu. Poznając siebie, żyjemy prawdziwie. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia wkrótce.